Malina W R P. Ku pamięci. Spoczywaj w pokoju. Spoczywaj w pokoju. Ku pamięci Malina, na zawsze cię pamiętamy. Choć nie ma cię, to zostaniesz w trakach z nami. Nie znałem cię w realu, a i tak byłeś przykładem. Kochałeś swoje pasje, w trakach wzorowym chłopakiem byłeś. Wieczny odpoczynek, racz mu dać panie. Wypadek motorem, życie zostało odebrane. Niedawno jeszcze był w żałobie po utracie kumpla. Teraz sam odszedł, czeka na niego już góra. Do mnie ta wiadomość nadal dojść nie może. Malina W R P zginął wczoraj na motorze. Kochał swoją pasję, przez którą kurwa zginął. Robił to, co kochał, choć nie jednego już zabiło. Na wiecznym propsie Mateusz, na zawsze w naszych sercach. Na twoim kanale została pamiątka nie jedna. Odszedłeś z tego świata, zostawiając swoje traki. Czemu Malina, dlaczego to był ten ostatni? Gdy się dowiedziałem, nie chciałem uwierzyć w tą burdę. Posłuchaj mnie tam z góry, zrozum, że to trudne było to odebrania przez twojego słuchacza. Nie mogę uwierzyć, że więcej już nic nie nagrasz. Niedawno zginął bocian, czemu teraz twoja kolej? Dodałeś posta na fejsie i ruszyłeś swoją drogę. Trudne, ale nie będzie następnej rundy. To była ta ostatnia, teraz patrzysz na nas z góry. Wieczny odpoczynek, racz mu dać panie. Jak tak się już stało, to niech tak pozostanie na zawsze. To jak wpis do pamiętnika. Dla nas twoje życie płynie nadal z głośnika. Głośnika, tak.